Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku naszego podcastu, gdzie rozmawiamy o ciekawych gadżetach i sprzęcie. Dziś mam wyjątkowego gościa. Nie człowieka, a pistolet wiatrówkę Umarex DX17. Cześć DX17, jak się masz? Gotowy na serię pytań?
Hej, hej! Czuję się jak w samym centrum uwagi. W końcu niecodziennie rozmawia się z pistoletem, który potrafi mówić. Seria pytań? Proszę bardzo, mam cały magazynek informacji.
No to zacznijmy od podstaw. DX17, powiedz nam, kim jesteś i co czyni cię wyjątkowym na rynku wiatrówek.
Jestem Umarex DX17 z sprężynową wiatrówką kalibru 4,5 mm. Ale nie byle jaką! Potrafię strzelać dwoma rodzajami śrutu. Stalowymi kulkami BB oraz klasycznym śrutem Diabolo. To trochę jak mieć dwa pistolety w jednym. Podwójna moc, podwójna frajda!
Opowiedz nam trochę o swojej konstrukcji. Co sprawia, że jesteś tak skuteczny?
Mam lekki, ale wytrzymały korpus z polimeru, metalowy zamek i sprężynowy mechanizm, który daje mocne i precyzyjne strzały. Moja prędkość to około 60 metrów na sekundę dla BB i 55 metrów na sekundę dla Diabolo. Czyli nie jestem rakietą, ale cel trafiam zawsze. Do tego światłowodowa muszka, która pomaga trafić w cel nawet przy słabym świetle. A bezpiecznik? Oczywiście, że mam! Bezpieczeństwo przede wszystkim, bo nie chcę, żeby ktoś przypadkiem mnie odpalił w złym momencie.
A kto powinien cię wybrać? Kto będzie z tobą najlepiej współpracował?
Jestem idealny dla początkujących i średnio zaawansowanych strzelców, którzy chcą się dobrze bawić i trenować celność. Moja lekka konstrukcja i prostota obsługi sprawiają, że świetnie nadaje się też dla młodszych użytkowników i kobiet. Poza tym, dzięki dwóm rodzajom śrutu, każdy znajdzie u mnie coś dla siebie. Trochę jak w menu restauracji, tylko zamiast jedzenia serwuję precyzję.
Gdzie najlepiej się sprawdzasz? Na strzelnicy, w ogrodzie, a może gdzieś indziej?
Wszędzie tam, gdzie jest bezpiecznie i można się dobrze bawić. Strzelanie do tarcz, puszek, a nawet celów papierowych to moja specjalność. No i trening refleksu i celności. Z moją pomocą każdy może się poprawić. A jeśli ktoś chce się pochwalić przed znajomymi, to też świetny sposób na zrobienie wrażenia.
DX17, dzięki za świetną rozmowę. Na koniec, co chciałbyś powiedzieć naszym słuchaczom?
Jeśli szukasz niezawodnej, wszechstronnej i łatwej w obsłudze wiatrówki, wybierz mnie Umarex DX17. Gwarantuję świetną zabawę i precyzję każdego strzału. Do zobaczenia na strzelnicy. I pamiętajcie, strzelajcie odpowiedzialnie.
Dzięki DX17, a wszystkim słuchaczom dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.